Teraz wprowadzimy informacje dotyczące mszy świętych i liturgii w parafii. Po lewej stronie w menu mamy zakładkę Liturgia i tu wybieramy msze święte. Wprowadziliśmy wcześniej w opcjach, że jest czas letni bądź czas zimowy. Tu będziemy mieli właśnie możliwość wybrania i przypisania danej godzinie, kiedy ten czas, kiedy ta msza święta obowiązuje, czy w czas letni, czy, czy zimowy. Tutaj mamy msze święte w parafii, które ustawiamy jakby każde osobne dla dni powszednich, niedziel i świąt. Oczywiście też stworzyliśmy możliwość święta, ten, ukazania godzin świąt nakazanych i w wakacje, rozdzielając to na msze święte w ciągu tygodnia i w niedzielę i święta. Jeśli na przykład parafia posiada kościół dojazdowy, jakieś inne miejsce, gdzie odprawiane są msze święte, można również na dole wcisnąć przycisk po pytaniu, czy parafia posiada kościół, kaplicę dojazdowej, szpitale, dajemy tak i tam uzupełniamy te msze święte. Ale w jaki sposób tutaj na stronie głównej uzupełnić te msze święte? Mamy dni powszednie, mamy tabelkę z godziną, opisem i informacjami. Do, pod każdą tabelką jest przycisk dodaj godzinę, więc chcemy ją dodać. Na przykład w dni powszednie mamy msze święte o siódmej rano. Klikamy w pole tekstowe, pokazuje nam się jakby wybór automatyczny, żeby przypisać godzinę. Jest to siódma rano i dajemy teraz. Wybierz. Możemy też dodać opis, jeśli na przykład jest to jakaś specyficzna msza święta, bądź na przykład, nie wiem, za chorych, z udziałem dzieci, jeśli to jest w niedzielę i święta, czasami bardzo często parafie mają msze dla dzieci. I teraz kiedy ta msza święta się odbywa? Czy przez cały rok, czy właśnie mamy przypisać tą godzinę siódmą rano do czasu letniego, czy do czasu zimowego. I w taki sposób musimy stworzyć cały przebieg tygodnia, mszy świętych w tygodniu przez cały rok. I na przykład tutaj wprowadzam mszę świętą o godzinie siódmej. Następna msza święta będzie w tygodniu o godzinie ósmej. I one będą trwały cały rok, niezmiennie. Ale w tygodniu również mam mszę świętą o godzinie osiemnastej. Więc daję tutaj informację, że to jest godzina osiemnasta, ale wiem, że ta godzina osiemnasta jest przypisana do czasu letniego. Więc w określeniu czasu, kiedy to jest, wciskam czas letni. Wiem też, że w mojej parafii jest w okresie zimowym o godzinie siedemnastej ta msza święta, nie o osiemnastej. Więc dodaję godzinę. I tą godzinę na przykład wybieram tak, jak jest to w czasie zimowym, czyli na godzinę siedemnastą i wtedy zaznaczam, że to jest czas zimowy.
Jeśli wprowadziłem wszystkie msze święte w dni powszednie i niedzielę i święta, daję w prawym górnym rogu przycisk aktualizuj. One się aktualizują i wówczas zapamiętują się na stronie parafialnej. Ja też tutaj szybko wprowadzę msze święte w niedzielę, że są o godzinie, przypuśćmy właśnie ósmej i to są, trwają przez cały rok. O godzinie dziewiątej trzydzieści i również trwają przez cały rok. I o godzinie jedenastej i jednocześnie jest to msza dla dzieci i mogę sobie na przykład napisać tutaj właśnie msza dla dzieci i ona trwa cały rok. I o godzinie dwunastej trzydzieści mogę też nazwać, że to jest msza, że to jest suma. I również trwa cały rok. Nie mam jakby rozgraniczeń na inne okresy liturgiczne, na święta nienakazane czy, czy wakacje. Nie mam kościoła dojazdowego, więc aktualizuję. I w tym momencie widzę, mam wprowadzone msze święte. Mogę je podglądnąć na stronie parafialnej, czyli w tym momencie mogę odświeżyć tą stronę parafialną, wejść w zakładkę Liturgia, msze święte. I tu mam napisane w dni powszednie i niedzielę i święta. Z racji tego, że obecnie jest zima, pokazuje mi się tylko msza święta w okresie zimowym. Jeśli przejdziemy datą na okres letni, pokaże mi się godzina osiemnasta. Mogę wyświetlić oczywiście wszystkie dostępne też msze święte i wtedy mi się pokaże osobno godziny na czas zimowy i osobno na czas letni. Przechodząc znowu do zaplecza, wiem, że uzupełniłem msze święte, mogę przejść do nabożeństw. Więc wciskam zakładkę nabożeństwa z lewej strony i otwiera mi się okno do uzupełniań nabożeństw. Jest to dość prosto, ponieważ trzeba wpisać tylko nazwę nabożeństwa, na przykład nowenna do Matki Boskiej, Matki Bożej Nieustającej Pomocy i napisać jest kiedy, na przykład przed mszą, albo inaczej napiszemy w każdą środę przed mszą świętą wieczorną.
I mogę dodać wszystkie nabożeństwa, jakie się odbywają w ciągu roku. Klikam dodaj nabożeństwo i od początku nazwa nabożeństwa i kiedy. Jeśli mam wprowadzone te nabożeństwa, daję aktualizuj. A, przepraszam, bo tu stworzyłem nowe nabożeństwo, więc muszę je usunąć, bo nie uzupełniłem. Mam wprowadzone nabożeństwo, daję aktualizuj i również nabożeństwo mogę podglądnąć na stronie, kiedy się odbywa w liturgii i w nabożeństwach. I pokazuje mi się nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy w każdą środę przed mszą świętą wieczorną. Mogę dać więcej informacji, typu na przykład przed mszą świętą wieczorną o godzinie siedemnastej, żeby to było bardziej wyraźne czy czytelne. To już jest jakby mm, swobodne do, do wprowadzania. W następnym filmie będę pokazywał, w jaki sposób uzupełniać dane dotyczące sakramentów, grup parafialnych i duszpasterzy.